Halo, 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 cześć, siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Cyberpunka i dzisiaj kontynuacja misji. Misji z panią prezydentową. Idziemy tędy. Dobry? Ja tylko po gnój. Ale dużo nie bierzemy, bo rowerami jesteśmy, a żeby gnój nie był rzadki, bo dziurawe mamy siatki. No dobra, tutaj coś mamy, jakieś itemki. W ogóle ktoś tutaj sobie niezłą kimę zrobił. Jakiś kloszard. Tutaj co mamy? Co to jest w ogóle? Jakieś frytki to są, czy co? Patrzcie, frytki, a tu normalnie hot dog. I to taki zjadliwy, nie? Hot dog, więc tutaj jest chyba to bardzo mocno użytkowane miejsce.
Idziemy na południowy zachód. Wygląda na to, że zataczamy koło.
Songbird powiedziała, że to najlepsza kryjówka w okolicy. Opuszczony budynek, brak sygnatur cieplnych.
Trzymam cię za słowo, Somi.
Smi. Dobra, idziemy dalej. Tutaj widzimy też jakieś komponenty mamy. Dobra, przejdźmy w ten sposób. Tutaj coś mamy ciekawego. Nie. Hyc. I tutaj mamy komponenty, proszę. Legendarne. Strasznie dużo ich tutaj, chciałbym powiedzieć. Przyda się pomoc.
Przyda się mała pomoc.
Jasne.
I... Dajesz!
Elegancko.
Rozwidlenie?
Okej, tego nie było w planach. Którędy idziemy? Prawa czy lewa?
Dawaj prawą.
Spróbujmy tędy.
Wygląda obiecująco.
A spokojnie.
Gorący jak diabli. Trzeba to zakręcić.
Może gdzieś jest zawór.
Co to jest? Wyłącz kamerę. Poszukajmy zawór. I zawór powinien być właśnie na róże, ale tutaj jest ten zawór, tak jakby. Tylko jak ja miałbym się tam dostać niby? Aha, okej. Dobra, tędy, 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 idzie tędy. Tędy, tędy, tędy. Tu zakręca i tu jest zawór, nie? I co? A w niego wstrzeli, czy co? Nic to nie robi.
Może jakoś górą dałoby radę wejść? No raczej nie. Oj, nie, chwila, chwila, chwila. Gdzieś się dostałem. Oj, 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 mamy to chyba. Elegancko, mamy to.
Okej. Zrobione.
Okej, mamy to. Teraz <laughs> musiałbym się stąd wydostać. Dobra, tędy. Ajajajajaj. Pyk. Pyk. Okej. Tutaj w prawo. Cyk, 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 cyk. I jesteśmy w domu. Elegancko. Teraz tutaj tędy. Oczywiście pani prezydent mnie musi wyprzedzać, jak zwykle. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. Komponenty jak zwykle. Idziemy dalej. Kolejna kamera. Oczywiście wyłączona.
Jakieś stare pomieszczenie kontrolne.
Oj tak. Nóż i broń, proszę bardzo. Tutaj coś mamy jeszcze. I widzianka. Komputerek. Wyczyść nagrania. Elegancko. Usunęliśmy nagrania. Użyj jeszcze raz. Sieć. Co tutaj mamy? Nic. Dobra. No to lecimy dalej. Z tematem. Otwórz. I co my tutaj mamy? Nic. Można by powiedzieć, że nic. Poza tutaj...
Elizabeth Crest Street. Niezatapialna Betty. Tak na nią mówiliśmy. 9 reelekcji, dasz wiarę? Jakby się przyspawała do stołka. <laughs> Ciekawe, że dorobiła się swojej ulicy w Night City.
Słyszę nutkę zazdrości.
Ach, wydaje ci się.
A, wydaje ci się. Dobra, lecimy dalej. Tylko widać, że cały czas coś się dzieje z naszym V. Dziwnego. Coś go tam kurde drapie. Same komponenty. Tutaj możemy znaleźć. Czy tutaj coś jest jeszcze? Do zebrania? Nie.
A, nie teraz.
Wi, co jest?
Zaraz przejdzie.
Już lepiej.
Co z tobą? Jesteś ranny?
<laughs> Można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Stary uraz.
Nie taki stary, skoro posłał cię na podłogę.
Zabija mnie biochip Arasaki.
Zabija mnie eksperymentalny biochip Arasaki. Songbird twierdzi, że może znać rozwiązanie tego problemu.
Czekaj. Mówisz o reliku?
Tak to nazwali.
Tym samym, który ktoś ukradł Arasace i tego samego wieczoru wpędził starego do grobu.
Złożyło się.
No to już wiem, w jaki sposób się z tobą połączyła i na czym polega wasza umowa. Dziękuję za szczerość. Wygląda na to, że wszyscy potrzebujemy siebie nawzajem.
No, można tak powiedzieć. To co? Dolny poziom? Czy nie? Apartamenty.
Czyli przewidujesz kłopoty.
Dzisiejszego wieczoru nie spodziewam się niczego innego.
Lepiej przygotować się na każdy scenariusz.
Ósme piętro.
No, w sumie racja. Ósme piętro.
Dobre miejsce na zasadzkę. Obym się myliła.
Można by tak powiedzieć. Tarota mamy. Pyk. Ej, co jest?
To chyba tutaj.
Osłaniajcie.
Zbugowało się?
Wchodzimy na trzy.
Poczekaj. Co jest kurde z tym? No nie wierzę. Dziwne graffiti, tylko tyle. O, jest. Król Pentakli? Ciekawe. No dobra, wchodzimy na 3.
Raz, dwa.
3. Niby pusto. Ale nie mów hop.
I ciemno jak w dupie.
Póki nie przeskoczysz.
Gdzie jesteś, Somi?
O, jeszcze jej nie ma.
Mhm. Trzeba poczekać. Jeśli nie chcemy tu siedzieć po ciemku, przydałoby się zasilanie.
So me.
Może nawet uda się odpalić radio.
Co, stęskniona za wieczornymi wiadomościami?
Musimy się rozeznać w sytuacji.
Okej.
Na razie pójdę się przebrać.
Sterta ubrań.
Przebrać w te brudne szmaty?
Przynajmniej nie pokazują ich teraz na wszystkich kanałach. W przeciwieństwie do mojej marynarki.
Okej.
Przeszukaj Melinę, zaraz do ciebie dołączę.
<laughs> Melinę. Stare części. Ciekawe. Jakieś jedzenie. Tutaj coś mamy. Ciekawego. Granat EMP. Proszę bardzo. Ulepszono granat. O, łóżko. Stare posłanie. Idziemy dalej. Tutaj co mamy ciekawego?
Ty patrz. Sztuka współczesna.
Ło!
To chyba agregat domowej roboty. Ciekawe, czy działa.
No raczej... Generator raczej przeszłości.
Silnik wybebeszony z Thorntona, dość zajechany. Jest resztka czutu. Jeśli paliwo nie zwietrzało, mógłby odpalić. Ale nie odpali. Nie bez zasilania.
Sprawdźmy. Ale skoro już mamy chwilę dla siebie, to słuchaj. Coś mi tu nie gra. A tobie?
Mi też.
Zgadzam się. Mnie też coś tutaj nie gra.
Songbird. Genialna netrenerka, która obiecuje ci ratunek, a potem zostaje zdmuchnięta z planszy. Myers. Polityczka, której ktoś w Waszyngtonie próbuje wbić nóż w plecy, a my nie wiemy dlaczego. Aha, jeszcze Kurt Hansen z pierdoloną wyrzutnią rakiet. Wiesz co? Mam dziwne wrażenie, że ktoś nie powiedział ci całej prawdy.
Songbird. Myers. Może coś ukrywać. To jakaś grubsza intryga. No tak, ta. Ta, co wlazła mi do głowy chyba.
Myślisz, że Songbird może coś ukrywać?
Dziewczyna zagadka. Lubię takie. Ale to się zawsze źle kończy.
Było mało czasu na wyjaśnienia. Katastrofa, ucieczka. A na koniec jeszcze ta chimera.
Po prostu miałbym do niej parę pytań. Mam nadzieję, że się jeszcze pojawi. No dobra. To co z tym prądem?
No dobra, no poszukamy tego prądu. Jak nie, to przyniesiemy we wiaderku.
Pojemnik z bateriami, brakuje jednej baterii. Jak widać. Rozładowana bateria. Ajajajajaj. To nam raczej nie pomoże. Tutaj co mamy ciekawego? A nie, nic. <laughs> To po prostu tutaj się świeci coś takiego czerwonego. Z napisem Open. Sprawdźmy. Tutaj coś jest. Płyta winylowa. Tutaj puściutko. Ha, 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 ha. Poszukajmy baterii. Bateria. Gdzie jest bateria jakaś? To co to jest? Nie wiem. Ale ciemno. Masakra. Bateria, bateria, bateria. Radio. Jakaś kuchenka mikrofalowa. Też można. Ojej, jakie zniszczone to wszystko. Dobra, idziemy dalej. Bateria, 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 bateria. O, drony. Proszę, proszę. Z tego można wyciągnąć. Wyjmij baterię.
Myślę, że powinno się udać.
Nice. Ale tutaj widzę, że mógłbym jeszcze z nią porozmawiać.
Hej, wszystko gra?
Tak. Mówiłam, że muszę się przebrać. Ja pierdolę, nie można mieć chwili dla siebie.
Nie. O! DR5 nowa. A gdzie to leżało? Nie mam pojęcia. Sprawdźmy sobie tą broń. Wydaje się dość ciekawa. Nowe przedmioty. DR5 nowa. I jeszcze nóż jakiś był. O właśnie, nóż panka. To jest jakaś broń miotana. Ale w ogóle to nie tutaj, tylko... Chwila, chwila, chwila. Zamiast tego gnata weźmy sobie ten nóż panka. I co? Ja nim mogę miotać? Mhm. Dobra, czekaj, czekaj. Tutaj na pewno nie. Jakieś ręce w ogóle mogę mieć. Ognista wyrzutnia rakiet. Proszę bardzo. Ale nie chcę tego. Nie wiem, nie wiem. Jakoś pewnie się rzuca tym. Wsadźmy baterię.
No, siedzi.
Siedzi elegancko.
Odpalaj.
Trzymaj kciuki. Uwaga. Ha, mamy to.
Mamy i światło.
Patrz, co znalazłam. Co ty na to? W lodówce już się chłodzą następne. Śmiało. Zasłużyłeś.
Piwo? Teraz?
No co? Przeżyłam dziś katastrofę lotniczą, obławę i atak prototypowego robota bojowego. Tak, kurwa. Właśnie teraz.
No, stylowo.
Prawda? I mniej rzuca się w oczy.
Częstuj się.
No dobra. Za wcześnie na imprezę.
Ani śladu Songbird, a my dalej jesteśmy w Dogtown. Za wcześnie na imprezę.
Jak chcesz. Ja nie będę siedzieć o suchym pysku.
Może to prezent powitalny od Songbird?
Chciałabym.
Wracamy do Night City, gdzie nie cichną spekulacje na temat katastrofy samolotu pasażerskiego. Według przedstawicieli NUSA miała nim podróżować sama prezydentka Rosalind Myers. Władze miasta wciąż nie wydały oficjalnego komunikatu. Głos w tej sprawie zabrał jednak ktoś inny. Kurt Hansen, samozwańczy przywódca Dogtown, zwołał konferencję prasową, na której przedstawił swoje stanowisko.
Próbują mnie wrobić. To chyba jasne. NUSA od lat szukają sposobu, żeby mi posłać kulkę. Nie twierdzę, że jestem święty, ale nie jestem też samobójcą. Atak na głowę państwa? Traktuję tę sprawę poważnie. Wy też powinniście. Zastanówcie się, jaki jest cel tego spektaklu. NUSA potrzebują pretekstu, żeby wysłać swoje siły do Dogtown. A potem, żeby zapukać do wszystkich drzwi w całym jebanym Night City.
Cholera.
A to oznacza
Pieprzyć to.
Sukinsyn. Sprytny sukinsyn.
Nieźle to sobie obmyślił.
Nieźle to sobie obmyślił. Wychodzi w światło fleszy i odsuwa podejrzenia od siebie.
Wcale mnie nie pocieszasz. Tym bardziej, że jeżeli komuś faktycznie zależy na wojnie, jestem mocnym casus belli.
W takim razie musisz się jak najszybciej ujawnić.
Ale że co? Mam zadzwonić do swoich, nie wiedząc, kto podniesie słuchawkę? Czy może wyjść na ulicę i pomachać snajperom Hansena? Nie, Wi. Mam związane ręce.
Słyszysz? Ktoś idzie.
Songbird.
Może tak. A może nie.
Ale się przyfarciło. Penthouse z panoramą na miasto.
I sprawnym światłem. O, coś tu nie gra.
A to dlatego, że jesteś pieprzonym malkontentem. Chcesz przegapić zrzuty sprzętu, czy jak?
Wi, trzeba ich ściągnąć.
Chodź, rozejrzyjmy się. No.
Poczekaj, spróbujmy pogadać.
Na twoją odpowiedzialność. Opuśćcie broń! Nie każ mi powtarzać!
Kurwa. Ej, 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 spokojnie, szukamy tylko miejscówki na noc.
Ta jest zajęta. Wypad!
Mówiłem. Cofnij się! Tak lepiej.
Opuśćcie broń! Nie każ mi powtarzać!
Kurwa. Ej, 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 spokojnie, szukamy tylko miejscówki na noc.
Ta jest zajęta. Wypad!
Mówiłem.
No, właśnie widzę. <laughs> Apartament prezydencki, co?
Cholera.
Słyszałem, że jest nagroda za głowę Rosalind Myers. Co z tym zrobimy?
Spróbujemy się dogadać. Nie chcemy problemów.
No, ale ta broń mówi coś innego.
Ta broń na razie siedzi cicho. O ile wy też będziecie.
Jest to jakaś opcja, ale nasze milczenie kosztuje.
Przyhamuj, człowieniu. Błagam.
Taylor negocjuje.
Kurwa. Pamiętasz, co było, jak negocjowałeś z Hansenem?
Weź się kurwa zamknij.
Co było, jak negocjowałeś z Hansenem?
A, nic. Drobne nieporozumienie.
Tak, nic. Urżnęli mu nogę.
Możesz się wreszcie... Konflikt interesów. Pułkownik Hansen nie lubi takich jak ja. Niezależnych przedsiębiorców. Okej. Pytanie brzmi, co wy możecie mi zaoferować lepszego?
Chłopaki, do kurwy nędzy. Wszyscy próbujemy przeżyć, za wszelką cenę. Skończ pierdolić i podaj swoją.
Milion.
Jak tylko odzyskam dostęp do kont. Ale coś za coś. Pomożecie nam.
Mhm. I niby jak by to miało wyglądać?
Miejsca jest dość. Nie będziemy wchodzić sobie nawzajem w drogę. Ale gdybyśmy mieli jakichś niespodziewanych gości, to mogę liczyć na wasze wsparcie.
To wasza szansa. Druga taka się nie powtórzy.
Może też nas wpędzić do grobu. Zgoda, pani prezydentko. I chcę Rayfielda.
Ja pierdolę.
Okej. Jakiś konkretny model?
Mój tyłek dopasuje się do każdego.
Zacznij szukać garażu.
Tak zrobię. O ile twój ochroniarz nie poderżnie nam w nocy gardeł.
Vi, czy zamierzasz podrżnąć gardła tym dżentelmenom?
Będziecie grzeczni, to możecie spać spokojnie.
<laughs> Dobrze, tatuśku. Dobra, no to kurwa postanowiony układ jest układ. Strzeliłbym z wami piwerko za nowe znajomości, ale rano polujemy na zrzuty. Musimy być na chodzie.
To tak jak my. Chodź, Vi. To był długi dzień.
Kurczę.
Patrz i się ucz, Taylor. Patrz i się ucz.
Ciekawie.
Kiedyś przez ciebie zginiemy.
Nawet jeśli to z uśmiechem na ustach i z jajami we właściwym miejscu.
Mamy znajomych, z którymi możemy sobie porozmawiać. Fajnie byłoby tutaj pogadać troszeczkę.
Szukamy znajomej. 30 lat, koreańskie korzenie. Może ją widzieliście?
W Dogtown? Nic mi to nie mówi. Nie mogliście umówić się w knajpie?
Nocna warta, co?
No, mój wkład w naszą umowę. No i przyzwyczajenie z Badlandów.
Czyli nomada.
Tia. Może kiedyś.
Porzuciłeś rodzinę?
Zdradziłem rodzinę. Nie każ mi o tym mówić.
To niezły z ciebie skurczybyk. A ty? Biznesmen? Bez nogi? Co mi powiesz ciekawego?
Co tam? Chcesz pogadać? No to powiedz, jak się pracuje dla głowy państwa. Waszyngton dobrze płaci?
Wyglądam ci na kogoś z Waszyngtonu?
<laughs> Nie wiem. Nigdy nie byłem.
Daj spokój, jestem stąd. Heywood.
Dogtown. I tak już raczej zostanie.
Przed chwilą przybiłeś piątkę z prezydentką. Wyjedziesz stąd tym swoim Rayfieldem.
Dzień, w którym uwierzę komuś na gębę, będzie moim ostatnim.
To czemu zgodziłeś się pomóc?
Bo honorowy ze mnie skurwysyn. Ludzie tacy jak my mają swój kodeks. O, tak czy inaczej, wybraliście dobrą metę na nocleg. Na uboczu, bezpiecznie, jest nawet prąd.
No, w sumie racja.
Wspominałeś wcześniej o jakichś zrzutach. O co chodzi?
Sprawa wygląda tak. Pułkownik Hansen ma specyficzny sposób odbierania przesyłek od kontrahentów. Sprzęt, broń, amunicja, czego dusza zapragnie. Ładunki trafiają do Dogtown drogą powietrzną. Jeśli znasz miejsce i czas zrzutu, no można na tym dorobić. Łapiesz?
Chcesz powiedzieć, że opierdalacie Hansena?
No, ja to nazywam redystrybucją dóbr, ale reszta się zgadza.
<laughs> Predyspozycja, dobra. Okej.
Czegoś tu nie rozumiem. Skoro jest tutaj tak bezpiecznie, to czemu budynek stoi pusty?
Ponieważ jest nawiedzony. Kurwa, człowieku, naprawdę nic nie słyszałeś? No,
Jacob.
poważnie mówię. Ludzie umierali tu w zagadkowych okolicznościach, jak po udarze. No, jak raz znaleźli 12 wypalonych netrunnerów, to Hansen zakazał tu wstępu. A wiesz, jedno słowo pułkownika działa lepiej niż wieżyczki obronne. Ludzie się trzymają z daleka.
To co my tu jeszcze robimy?
Mamy wyjebane na Kurta Hansena i miejskie legendy.
Okej. <laughs> Nieźle. Dobra, wracamy do pani prezydent. Siemanko.
O tak, już nóg nie czułam. Chodź, też sobie klapnij.
No to sobie klapnę.
Wciąż nic od Somi?
Nic.
Jest źle. Nic takiego nigdy się nie zdarzyło.
Co myślisz o naszych nowych znajomych?
Określenie pożyteczni idioci nabrało nowego znaczenia. Dwie dodatkowe spluwy zawsze mogą się przydać.
I co, naprawdę im zapłacisz?
A czemu nie? Też ryzykują.
Ło.
Oho. A co jeśli Songbird nie przyjdzie?
Na razie musimy poczekać. A jeśli Songbird się nie pojawi, wtedy powiedzmy, że jest jeszcze jedna opcja. Zobaczymy rano. Na razie trzeba odpocząć.
Nie do wiary.
Co?
O tej porze byłabym w domu. Na nocnym stoliku czekałby wieczorny raport, szklanka destylowanej wody i tabletki nasenne.
Nie brzmisz, jakbyś za tym tęskniła.
Dobranoc, Vi.
Jest na balkonie.
O, to dobrze, już myślałem, że mi łeb odstrzelisz, chłopie. Możesz coś ciekawego mi powiedzieć?
Gdzie Jacob?
Był zrzut. Jacob zszedł na dół obadać.
Okej.
O, jak tam nocka?
Jak to pod dachem, trochę trudno się przyzwyczaić. Za to Jacob, kurwa, ten to ma sen. Ne, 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 wskakuj maleńka, to Rayfield, mam ważnych znajomych, coś tam, coś tam, no wyższe sfery.
I tak do świtu. Człowiek z ambicjami.
I złamaną przegrodą nosową.
<laughs> A, to było dobre akurat. <laughs> To było naprawdę dobre. No dobra, niestety, ale ja już się z wami żegnam w tym momencie, więc siemandero, trzymajcie szczeleczka, do następnego, pa pa. Żółwiczek dla was, mordeczki.